Andrzeja Głowy i kierownika Ryszarda Gawrona. Bardzo serdecznie witam wszystkie poczty sztandarowe. Jest tam sztandar Rady Gminy, Ochotniczej Straży Pożarnej, wszystkich szkół z terenu gminy Tymbark. Witam delegację straży i młodzieży wszystkich szkół. Szanowni Państwo, są wśród nas radni gminy Tymbark z panią przewodniczącą Chantalą Urbańską na czele, którą serdecznie witamy. Witamy pana wójta Pawła Ptaszka, witamy dyrektor szkół nauki wychowawczej. Jest pani Beata Ściślak, witamy serdecznie, jest radną powiatową. Bardzo serdecznie panią witamy. Są to poczty Rady Gminy Tymbark, Straży Pożarnej, szkół działających na terenie gminy Tymbark. Witamy przedstawicieli Ochotniczej Straży Pożarnej z terenu gminy Tymbark. Witamy młodzież. Witamy serdecznie uczniów szkół Tymbarska Witamy serdecznie Wam bardzo serdecznie za uświetnienie dzisiejszej uroczystości. Ta szkoła również przygotowała program artystyczny na dzisiejszą okoliczność związaną z 104. rocznicą odzyskania niepodległości. Kapelmistrz Andrzej Głowa, kierownik Ryszard Gawron, orkiestra Tymbarski Ton. Tak tylko nadmienię, że w przyszłym roku czeka nas różne uroczystości, m.in. 30-lecie działalności właśnie orkiestry Tymbarski Ton, 145-lecie Ochotniczej Straży Pożarnej, 30-lecie reaktywowania Tymbarskiego Strzelca i również wiemy, że 30 lat obchodzi zespół Zośka CDU. Bardzo serdecznie witam panią Irenę Wilczek-Sowę, kierownika portalu Tymbark.in. Pani Irenko, serdecznie witamy. Jest to nasz patron medialny. Szanowni Państwo, teraz będzie odegrany hymn.